Hej, cześć widzowie, ja jestem Batix, a dziś gramy w Crash Bandicoot. Yy... Kurde, zawsze zapominam. Crash Bandicoot cztery It's... Dobra, nadszedł już czas. Także w ostatnim filmie nie zdobyliśmy tylko tego rubinu za trzy, max trzy życia, ale spokojnie, to nam się dzisiaj uda. Także lecimy teraz dalej. No ta maska, która nam uciekała w poprzednim odcinku. No nie, on jeszcze żyje.
No, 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 no way. Not in a million
Ale w tej masce będzie.
Get him off, get him off, get him off.
Crash, who is that?
Lonnie Lowly? If the quantum masks have returned, then
Skoro maski kwantowe wróciły.
Hey, Aku, how's it go?
Czy to szczelina kwantowa?
Quantum Rift?
It appears to be a door between dimensions.
Yes, yes, the kind you keep shut.
Międzywymiarowe wrota?
We have to go through, find my siblings, and fix this before some big evil plan and a bigger ego does something monumentally stupid.
Znaleźć moje rodzeństwo, naprawić to zanim jakiś głąb, który ma wielki plan, popełni jakąś monumentalną głupotę. Ja nie mogę.
Uka Uka unknowingly paved the way for our bright future. Once my rift generator is get over all of time and space will be within our grasp.
Kiedy mój generator szczelin będzie gotowy, cała czasoprzestrzeń znajdzie się w naszym zasięgu.
N. Gin, N. Brio, you had some little projects you wanted to tell me about?
Macie jakieś projekciki, o których chcecie mi powiedzieć?
And my potion will make me and them unstoppable.
Right, yeah, fine, sure. Have fun with your ray guns or whatever.
Hasten your steps. By my calculations, our enemies are already moving against us, and we will prevail.
Wróg zaczął działać przeciw nam, a my musimy zwyciężyć. Mhm. Czyli z nimi potem będziemy walczyć. Oho, jesteśmy na mapce! Która jest... Nie powiem, że duża. Mapa wymiarów. Witamy na mapie wymiarów. Możesz tu podróżować między poziomami yy, i rozgrywać je ponownie w próbach czasowych. Wybierać Crasha bądź Coco oraz przebierać w skórkach. Doskonale. O, kolejna mapa.
Jakiś świat taki bardziej pustynny, złomowiskowy. Tutaj mam wszystko, a tutaj tylko jednego klejnocika nie mam. Poczekajcie, zaraz to wejdziemy. Spacja to są przewijanie? Aha! Rozumiem, fajne, fajne, fajne to przewijanie całe. Ok. Spacja to są skórki. Mam... O kurcze. To co jest? Ukończ grę. O, do szpiku kości jakiś. I na sto dwa. Pobranie wersji cyfrowej. A to takie za darmo jakby. O kurcze. Także okej. A tab. O, na Koko. Koko jednorożec bym miał. A się nie udało. Też do szpiku kości na sto. <clears throat> I na sto dwa. Nie, nie, nie miał być nie miała być Koko. Odświe... Odwiedź. Nie, nie, to nie chcę odwiedzać. Dobra, gramy. Pustkowe grozy, ukończ poziom, żeby odblokować próby, czy... No, sześć. Ej, taka fajna nawet jak się patrzy. Lecimy.
So we need the other masks to close the rifts?
Czyli potrzebujemy pozostałych masek, żeby zamknąć szczeliny?
Correct. My brother Akana is around here somewhere.
Zgadza się, mój brat Akana powinien gdzieś tu być. Nie, Engine! Witajcie w mojej bajce, szkodniki.
Eh, behold the aforementioned putz.
Tak, szukamy. Co mój wspomniany głąb.
We have a thing where we fight, he loses. It's a well-established dynamic.
A, no i dobrze. Mam dla was specjalne spotkanie z moją bronią. Aha. No bez kitu. O, fajnie, że mamy maskę, ale... Nie, nie ma tu nic. Co? Ale to fajnie wygląda. L lub I, żeby zamienić elementy świata. Ej, przecież to będzie wciul niewygodnie. Poczekajcie chwilę, poczekajcie, poczekajcie. Opcje, sterowanie. Mhm. Moc maski.
Eee... Nie, dobra, poczekajcie. Hmm. No to w zasadzie tak, lewy shift by mi bardzo pasowało. A tu może być control. Chodzenie! No jak pusto? Co najmniej przypisane. Co najmniej jedno przypisane. Chodzenie, no. Co z tym jest nie tak? Ojeju, no co z tym jest nie tak? No, dobrze, to cofnij zmiany, wcisnę, Jezu. Przecież się nie da. Tylko mówię, mi jest ciężej, bo ja zmieniłem ustawienia yy, tej. O ja, przecież mi się tutaj tak nie uda zmienić. To poczekajcie, poczekajcie. Opcja, jeszcze raz, sterowanie. Czy to jest przypisane lewy kontrol? Lewy kontrol chodzenie? Aha. Mhm. No to dobra, to już wiem. Nie, nie to. Dobra, sorry widzowie za takie opóźnienie, ale już. Moc maski, shift, a to może być tam L. Zaakceptuj zmiany. Teraz. O ja, ale... Teraz muszę liczyć na szczęście. Przecież ja tak z mostu i z tego nie przeskoczę, to na to to. Hmm. A patrzcie na to, patrzcie na to. Zamknij się. Ej, to zadziałało! Ja myślałem, że się będzie ozywać. To zadziałało.
Dobra. Nie! Okej. No i... Miałem laga mózgu przez chwilę i to... Czy naprawdę nie mogli tam dać checkpointu? O ja! Ja, ja nie mogę. Siemano widzowie, ja już jestem tutaj, przeszedłem właśnie. Mam dwa życia, tyle się z tym męczyłem, ale mam zero deadów. Tyle razy cofnąłem. Dwa. Tutaj dwa razy skaczę, dobra. Poczekajcie. Raz. Dwa. Raz. Leć! Tu jest nitro. Skrzynki nitro wybuchają przy dotknięciu. To co? Się przy dotknięciu. To jak ja mam rozwalić skrzynkę nitro? Hmm. Tu jest groszek z P S od Crasha. Podejdź tu, groszek, do mnie. Widzowie, przywitajcie się z groszkiem. Siema, groszek. Teraz za, założę ci słuchawki i mów widzom, jak to trzeba zrobić, a ja będę grał i mi przy okazji mów.
E, to chyba trzeba podejść.
No.
Skocz na to i szybko ucieknij.
Chyba że skoczyć. Albo dobra, no. Ała. Nie pomogłeś. Ale trudno.
A może po prostu tego nie rozwalać?
A może to jest liczone jako skrzynka? Pyk. Pyk.
Zdobyłeś.
Yy, ojoj, poczekajcie. Dobra, tu jest box, albo nawet dwa. Oha, to trzeba zmienić. Wrócisz tu? Wrócisz. O ja! Hmm, lecimy. A cicho. O ja! Proszę! O, miałem farta. Wybuchają przy dotknięciu, czyli tutaj już bym stracił życie. To dobra, to po prostu ich może nie będę dotykał.
Prawie. Dobra, poczekajcie. Najpierw to. Nie, tutaj to się łatwiutko gra. O ja. A, dobra, widzowie, jak zostawicie pod tym filmem pięć lajków, to nagrywam serię, gdzie Groszek gra w Crasha.
I pisz.
Całą grę.
Ja będę grał na konsoli.
Groszek mój żon, jak coś, to będzie grał na konsoli. A tak, nagrywamy serię groszkową. Pyk. Patrzcie, teraz już wiem. Tam już wszystko jest? Ej, jo, czekajcie, bo nie wiem, poczekajcie, muszę sam zobaczyć. Tak, tam jest już wszystko.
Że. Zmień, zmień.
O ja, ale co, co ja zrobiłem? Ja prawie bym zginął. W ogóle Groszek fajnego mam skina kurczaka. Nie wiem, czy wy go słyszycie, ale powiedział, że mam. Tak, myślę i iść spać lepiej, M G nie. Nie, poczekajcie, źle. Ale nie, dobrze. Los Zadymiares. Jedziemy. Kyś. Pyk. Zawiśnij do góry, co? Aha. Dobrze wiedzieć. O ja! Tu nie ma podwójnego skoku? To co tu jest? To jak to trzeba? Ale co? Już nie mogę teraz dednąć. Pyk, pyk, pyk. Pyk, rozwalony głośnik. Pyk. O ja! Ja nie mogę. Dobra. Przyjdziemy to tak. A maksować to ja to będę poza filmem, ale
A to, a to chyba trzeba jakoś na bok.
jak na bok, na bok się tutaj nie da.
Dało się, pamiętam.
Mam zero żyć. Jestem wkurzony jak nigdy.
Chyba...
Pierdziele. Ale by teraz była beka, jakbym tryb zmienił.
Y,
Żyćko! Jakim cudem mi się...
co?
Tu się chyba nie da dwa razy podskoczyć. A w zasadzie...
To chyba
Poczekaj. Jakim fartem? Złoty owoc!
Ile ci dał?
Spacja i uderzenie w dół, okej.
Ile on ci dał ten...
No, a tam coś jest, jest skrzynka.
Więc tam będzie pewnie skrzynka, więc są...
Poczekaj, poczekaj. Jak to się kuca? Aha. Aha. Jak to trzeba wziąć?
Chyba już coś
Co? Co?
Chyba coś już klikałeś. A może to trzeba będzie na początek wcisnąć i coś tam się zmieni?
Nie. To tylko to daje. Hmm. Nie.
Zobacz.
Mhm. Ja nie mogę, jednej skrzynki mi będzie brakowało.
Run.
A piernicze, widzimy się zaraz, widzowie. Mam nadzieję, że do wtedy... A poczekajcie! Nie! Okej, pyk. O, udało się! Ja pierdzielę!
Jest.
Ja nie mogę! Ile na to było procent szans?
Sto. Żebyś zginął to sto.
Jak dobry fart! Ale fart.
Rupi tup, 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 tup. Ra.
Groszek cii. Groszek odejść, nie dotykaj mnie teraz. Dobra, poczekaj, Groszek.
Stop. Hop, hop.
Jakie A D?
Do boku, boku, do boku. Do lap, lap, lap.
Jeszcze udało mi się mu głośnić. To dopiero teraz nas uczą się wychylać. Musiałem.
Czyli po
Ja, oj, no nie! No co? Tu nie ma checkpointów!
Czyli, czyli po tej stronie się.
Jakie debile! Frajerzy. Dobra, widzowie, zobaczcie. Nie będę wam mówił, ile ja w to grałem, ale grałem chyba z dwie godziny. Próbowałem przejść jeden poziom na maksa. Udało się, sorry, że wy tego nie widzieliście, ale się nie dało. O kurde, udało się. Wezmę, kontynuuję. Przejdę. Miałem totalny zawał, jak waliłem w skrzynkę, która rozwala nitro, a jest taka i teraz możemy się nareszcie cieszyć skórką koncertową. O, dobra widzowie, ja wam dzisiaj dziękuję za film. W sumie mógł być bardzo krótki, ale grałem naprawdę bardzo długo i już po prostu nie mam siły. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje. Ja się teraz z wami żegnam. Cześć!